Ja na przykład uwielbiam e, pracować właśnie w ten sposób, że spotykamy się z kilkoma komikami, jedziemy sobie na przykład na kilka dni, zamykamy się gdzieś na Mazurach w domku i pisanie.
I chlanie.
<laughs> No, no bo tak, to, tak to działa, no.
Na trzeźwo piszesz zawsze?
Raczej tak, znaczy yy, jak jestem w domu, to tak, ale jak właśnie jedziemy na takie spotkania, no to yy, pamiętam, pojechaliśmy po tej pandemii, byliśmy zamknięci w domu i trzeba jechać pisać żarty. Pojechaliśmy na cztery dni, to pierwsze dwa dni nawet nie otworzyliśmy, wiesz, notatek, nie? Tylko zaczęliśmy się tam bawić i integracja, no ale później,
Integracja musi być.
Jak Bukowski.
no <laughs> dokładnie, i ten, i, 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 i tak to działa. I mi się podoba to, że z komikami, z którymi mam dobre flow i tam się znamy, to bardzo sobie mocno pomagamy, bo czasami opowiadasz historię i ty nie widzisz na przykład jakichś fajnych y, ścieżek, że możesz iść otworzyć żart w tą stronę, ktoś ci podaje, zobacz, a dodaj to.
I wtedy kolega da ci tą ścieżkę i widzisz kolejne ścieżki.
Ja mówię, kurczę. Tak, i kolejne ścieżki, i później kolejne ścieżki i, i się otwiera wszystko, nie?